Witam. Mam tylko kilka słów. Ostrzeżenie, albo żebyście się przygotowali psychicznie na to, że może być ciężko w tym sezonie. A to dlatego, że mamy ślimaki w życiu jeszcze nie widziałem o tej porze i ogólnie w szklarni ślimaków tego rodzaju. Znacie to cholerstwo. Wcześniej już mi zeżarły, tutaj widać tą rzodkiewkę. Się zastanawiałem, co to jest. Już chyba z raz czy dwa razy z sałaty zdjąłem po jednym ślimaku. Myślałem, że może o tako, no jedna, dwie sztuki, no może się zdarzyć, nie? Ale dzisiaj wchodzę, to z jednej sałaty tam zdjąłem, później tutaj rzodkiewki, tutaj z sałaty z doniczki zdjąłem. Zobaczcie, jakie pojedzone. Też mnie dziwiło, że tutaj w ten rządek, co nie sadziłem, a sadziłem jakieś zioła, pamiętam, i później paprykę i kurde, wszystko znikało. Nie było widać, żeby uschło, tylko po prostu znikało. No i też się nachyliłem, patrzę, jest jeden ślimak. To go zdjąłem. Więc kurde, jest problem. O! Widzicie? Już zapierdziela po rzodkiewkę, która dopiero wzeszła. O, następny. Kurde, skoro już teraz tutaj są robaki, <clears throat> no to podejrzewam, że na polu to będzie tragedia. W tamtym roku były tylko te ślimaki w ogórkach, które na polu wyściółkowałem. Nigdzie więcej ich nie zauważyłem, a bynajmniej nie w takiej ilości, żeby coś tam przeszkadzało. Ale w tym roku, skoro nawet się tutaj pojawiły w szklarni już, to to cholerstwo myślę, że będzie z tym problem, będzie inwazja. No mam nadzieję, że się mylę, ale tak tylko mówię, że nie mieliśmy zimy. Zobaczcie, paprykę sadziłem i też nie ma tutaj po niej śladu. Tutaj została jedna, druga. Także ciekawie. Idę jeszcze zobaczę, czy kury mi to jedzą. <clears throat> No goły wybieg, więc podejrzewam, że się rzucą na to. Oj, słabo, słabo.
No ze szklarni to ja myślę, że one się tam wyniosą niedługo, bo tutaj gorąco jest, ale no skoro się dobrze rozmnożyły, przezimowały elegancko, no to na polu może być problem z wyhodowaniem warzyw, bo zaraz po wsadzeniu, załóżmy, rozsady kapusty, czy tam selera, czegokolwiek, może być tak, że jedna noc czy dwie i było i nie ma. Zobaczcie, dzisiaj stąd zdjąłem z sałaty, zdjąłem jednego. No, a zobaczcie tutaj, co z drugą zrobił. No, został nadgryziony liść, tutaj nie wiadomo ile jest zażarte. Kurde, no. Nie dość, że już zapowiadają suszę, jakiej nie było, to dobiją nas jeszcze ślimaki. Idziemy do kur, zobaczymy. Może będzie trzeba kury puścić w pole, jak już taki będzie akt desperacji, jak już nie będzie co ratować, to przynajmniej kura się na jajko zniesie i wszystkie kury wtedy puszczę, kurde. Niech rozgrzebią i wyżrą wszystko w połowie sezonu. Idziemy. Już kury tutaj zamknąłem od tego wybiegu, bo trzeba tu posprzątać trochę. Zobaczmy, czy polubią one te ślimaki, czy nie. Cip, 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 cip. No. Zjadły. Zjadły. Nic żywego tutaj nie przejdzie. O. Kogut sobie, kurde, popzyka. Jest gitara. Także ostrzegam, że będzie problem prawdopodobnie. U mnie i tak te ślimaki pojawiły się stosunkowo niedawno, bo rok temu, być może 2 lata temu dopiero, ale ja to jestem północny wschód. Więc kurde, tutaj jest chłodno, tak? Znaczy w lato gorąco, ale tutaj najpóźniej zima odpuszcza, zimy są najbardziej srogie, więc myślę, że z zachodu ten gatunek przywędrował i jakiś czas właśnie opanowywuje Polskę. Także miejcie na uwadze i też zwracajcie uwagę, że jak będziecie ściółkować, to trzeba tym bardziej kontrolować, co tam się dzieje w tej ściółce. <clears throat> Bo w tamtym roku przypominam, że tylko w ogórkach wyścielonych na polu miałem problem z tymi ślimakami. Nie było takiego problemu przy innych warzywach, gdzie ściółki nie było. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.